Hej, mamy już końcówkę dnia. Ja nic dzisiaj w sumie nie mówiłam tak stricte do kamery, ale wszystko widzieliście na bieżąco, co w sumie robiliśmy. Majka po całym dniu w pełnym emocji padła po 2 minutach, także ekstra, bo to zawsze przeważnie w 98% przypada na mnie usypianie, bo Majka ma jakąś mamozę ostatnio i tata jest B. No, będziemy teraz siadać, oglądać Azję Express. W sumie zawsze czekamy na Azję Express i na Top Model. Tak, to są takie właśnie dwa programy telewizyjne, na które czekamy. No i tyle. Klaudiusz pojechał po jakieś picie, jakieś chipsy. Także do jutra. Pa. Hej, dzisiaj jest poniedziałek. My już jesteśmy zapisane do lekarza. Za chwilę będziemy szły na wizytę. No Majkę coś ewidentnie dopadło. Katar, kaszel, jakieś tam duszenie się w nocy i w zeszłym tygodniu też pojawiła się gorączka, także z racji tego, że za chwilę się wybieramy na jakiś tam urlop, to chciałabym też ją podleczyć. W żłobku mamy praktycznie no 5 osób zostało z starej grupy. Wszystkie dzieciaczki, które teraz doszły, są nowe. Także no można było się tego spodziewać. No Majka pochodziła tydzień, nie? No ale no cóż, no liczyłam się z tym, prawdę mówiąc, taka kolej rzeczy. Przynajmniej w naszym wypadku, ja tutaj nie chcę uogólniać, że to w każdym wypadku tak jest. Ale no spodziewałam się tego.
To jest prawilny obuw na ogródek, na podwórek. <laughs> Ty co? Piła nam tam wpadła?
Tak.
O-o. Maja, o-o.
O-o.
Co mi pani powie? Zaśpiewa coś pani?
Nie.
Coś jeszcze pani umie? Może 100 lat jakieś?
Ale.
Już? Jeszcze jakiś repertuar jest?
Nie mam.
Nie ma. Okej. Przed chwilą nagrałam całą pogadankę i się zorientowałam, że miałam włączony ten tryb taki poklatkowy i miałam przyspieszone tempo. Także mówiłam o tym, że Majka teraz zasnęła, tak jak widzieliście w huśtawce, a ja postaram się zrobić w tym czasie jakiś taki no, szybszy trening. Podejrzewam, że nie będzie jej tam za wygodnie, więc za chwilę się obudzi. Może uda mi się takie 30-40 minut poćwiczyć, zobaczymy.
Remember the day.